Ale wstyd. Oh my god. Ale siara. <laughs> Koniec świata, co widzowie? Piszę z moderatorami i ogólnie patrzę se. Ale skąd miałem wiedzieć, że on jest za mną? Ja buzię miałem zamkniętą. Co odbiło mi się, bo piję drinka. Co zrobiłem?
A mocny drink?
Nie wiedziałem, że on jest za mną i jak bekałem drinkiem, to w buzi. I normalnie odbiło mi się. Naturalny, kurwa, rzecz.
Kochana, też pamiątek nie kupujemy, tak pojedynczym osobom.
To jest krewetka?
Aha. Daniel, pytają się, czy mocny drink, czy słaby.
Mówiłem.
Aha.
Powiedziałem przecież parę minut temu.
Tak, nie słyszałam.
Powiedziałem, że średni, ale bardziej słaby. No też bym chciał, żeby sukienkę znalazła na jutro. Czyli co, wstępnie szukamy sukienki, tak? Po obiedzie? Nie narzekaj. <laughs>
Nie narzekam. Mhm. W ogóle wody nie pijemy. Dobrze, że zauważyliście. Musimy, kurde, sobie wyrobić ten nawyk.
Mówiłem!
Dobry sos, co? Czy będzie wspólna Wigilia? Tydzień przed Wigilią?
No, powiedz mi. Chcesz wiedzieć.
No, ja bym mogła zrobić.
No jak rok temu. No pewnie, że będzie.
Okej, dobra, princeska.
Co za sos, Mycha? Jesteś w stanie powiedzieć, bo ja nie. I kwasy. Dobry w miarę. Kwaśny.
Chyba sami robią. Majonezowo kwaśny.
Dobrze, Magdalena. No. Się nie posraj. Magdalena pie. To następnym razem nazwiemy to food trip. To też tak byś pisała? Nie? Food. Od jedzenia. Albo drink. Drink trip. Drink trip.
Drunk trip. Drunk trip.
Drunk trip. Drunk trip. Będzie Sylwester. Właśnie Sylwester musimy gdzieś jakieś państwo znaleźć. Jestem w humorze.
Hemoglobina, a jak masz na tym, na Instagramie?
No, to będzie. I specjalnie to nazwę Food Trip 3. Albo Food Euro Trip 3. Żeby się nie czepiali.
Food and Drink Eurotrip 3.
O! Food and Drink Eurotrip 3. Piona, przybijam to. Mamy.
Funt. Funt.
Food. Food.
Nie umiem jeździć na łyżwach. Nie, nie, nie.
Czyli mamy już nazwę na Eurotripa 3.
No, dobra, to dziękuję, princeska. No nie weźmiemy, no ze sobą jesteśmy, nie? Jak będziemy kogoś brać na Sylwestra?
<clears throat> Sylwester musimy pomyśleć i to jak najszybciej. No ale teraz już zabukować.
Ta piła to jak smark z nosa, też o tym właśnie pomyślałam, Gabi. Do Grudziądza na Sylwester? No nie, raczej. Piesek u moich rodziców jest. Food and drink, Daniel powiedział.
No dobra, wpiszmy tak, wpisz tak spontanicznie.
Food.
Sylwester za granicą, all inclusive. Sylwester za granicą, all inclusive.
Sylwester za granicą. All inclusive. I taka.
No to ja na przykład sprawdzę.
Oscara jakiegoś.
Egipt. 4,5 tysiąca za osobę. Na 8 dni. Wyspy Kanaryjskie. What the fuck? Czemu 8 dni w ogóle?
Ile? Co my w takich wyspach będziemy robić?
W jakich datach? W jakich datach?
No po świętach, ale przed Sylwestrem.
Od 29 do 4?
No. Na przykład. Paszowóz. Nie euro ten, tylko paszowóz, wiesz, od paszy.
Malta 2500 za osobę.
Nie, Malta nie jest.
Maroko 6700 za 4 dni. What the fuck? Włochy 2500.
Dokąd chcesz jechać? Kierunek, data, nie? Od którego wziąłeś? Od 28 wzięłaś?
No. Na 6 dni.
Do trzeciego na przykład. Co to za jakieś gówna?
Katar 7000. Co? Ale drogie.
Jarmark. To ja w ogóle coś innego znalazłem. Jakieś jarmarki po 200 zł, ty, na tydzień.
Wiesz, ile Wyspy Kanaryjskie?
Nie.
Na 7 dni? 7100 za osobę.
Łopanie.
Za all inclusive. Maroko 6000 za osobę. 4 dni. All inclusive.
To co, nie patrzysz all inclusive? All inclusive powinniśmy patrzeć tylko na wakacje, a nie może na Sylwester, co?
No ale all inclusive masz wszystko. Masz jedzenie cały czas bez limitu. I picie bez limitu. Normalna cena mówią. Czy co, czy nie? Taniutko. Że Kanary taniutko?
Na własną rękę tanie piszą. All inclusive to wiesz, wakacje. Nie no, samolotem będziemy lecieć.
Kanary.
A obok nie ma nikogo, prawej.
No. Tu dużo ludzi siedzi.
Ciekawe dlaczego, czy przypadek po prostu, czy to...
Może dobre po prostu.
No to takie na razie średnie. Za dużo panierki, tłuszcz.
Tak?
No. To tobie?
Dobre.
Stał się krytykiem kulinarnym przestałem.
Ten sos mi smakował.
To jeszcze jest.
Jeszcze jest.
No.
Jest. Żeby nie było zaraz.
Nie, z Dubajem to problem z alkoholem. Za bardzo.
No nie. W Zakopanem Sylwester.
No to kurwa normalne, że jak człowiek pije alkohol, to trochę puchnie.
Ja wiem, że spuchłam.
Bo wody nie pije bardziej, o to.
Ja wiem, że spuchłam. Uwe bak.
Bardziej chodzi o wodę, mi się wydaje.
Ja nie piję grama wody. Ja po Eurotripie wrócę do formy. Jeszcze jest tydzień Eurotripa. Tydzień?
No powiedzmy, no nie wiem, plus minus.
Jeszcze, słuchajcie, jest tydzień Eurotripa plus minus.
Trzeba dojechać i jeszcze normalnie, w miarę zdrowo, żeby to wyglądało.
Trzeba dojechać i resztę już treningi, dietka, picie wody, pilnowanie. Muszę sobie kupić, bo zepsułam ten baniak, co sobie kupiłam kiedyś. Muszę sobie kupić drugi, bo mi pęknął. Niestety. Dziękuję, Warszam.
Czyli co, po jedzeniu szukamy sukienki, widzowie? Chora jesteś? Trochę?
No, czuję się osłabiona znowu przez ten basen wczoraj. Szczypią mnie oczy. Znowu. I ogólnie źle się czuję tak średnio. Wiesz co, mnie bolą łydki. Tak mnie bolą łydki. Nie wiem dlaczego.
Ale ja nie chcę brać peptydów, żeby schudnąć. Ja nie jem dużo. Ja dużo piję i nie piję też wody. Ważę tyle samo jak zawsze. 114 kilo ważę. Też się trochę za siebie wezmę.
Ta jedna stopa mnie ciągle też boli. Ta co ciebie chyba. Ciebie która boli? Prawa?
Lewa, kostka, taka połamana.
Mnie prawa boli. Mnie prawa stopa tak boli. Nie wiem, co się stało.
No i co, nie znaleźli w Sylwestra wstępnie?
Na Bali.
Czyli najlepiej...
Udostępniła mnie? To miło, Agnieszka.
Nie. No nie wiem, co... Ten Oskar, co to za strona jest Oscar.com? I w ogóle zimno mi w nogi traczuję. Też jestem przeziębiony, bo od razu mnie kręci w nosie i prawe oko mi zawi.
Miałeś kupić spodnie.
Od razu mnie kręci w nosie i prawe oko mi zawi. Też się trochę przeziębiłem.
No. Ale wiesz, że teraz jest, świeci słońce, to może jest ciepło na tym basenie.
Nicea, 1800 za dwie osoby. Za osobę. 3 noce. Dubrownik. Paryż, 4 noce, 3,5.
O! Ty, my się mieliśmy
W Laponii Sylwester, 6000. Co raczej?
skupić na Disneylandzie jeszcze.
To co? W styczniu.
A ile ten zamek kosztuje?
Sprawdź. Sylwester w Disneylandzie? Jest takie coś? W sumie dwie rzeczy naraz by były. We Francji, w Paryżu Sylwester? Z żabami? <laughs> Uważaj.
Goldfish?
For me?
For you? Sorry.
Wow.
For me, thank you.
Enjoy.
Thank you.
Thank you. Please jeszcze one.
One more?
Mhm.
Okay. It's Cuba Libre, yeah?
Yes.
Yes.
For you one more beer?
No.
Thank you.
Foto. Zdjęcie. Ty rób na swój Instagram, Nati Magical i Daniel Magical.
Ja dam na grupę nadawczą.
Ale mi się wydaje, że... O Jezu. Sylwester w Paryżu nie. Już dwa razy tam byli. Będziemy.
Na zdrowie.
Gardło mnie swędzi od razu.
Już tak się będzie swędzić. Dana, co ty jesz, powiesz? Dorsza je chyba.
Terapia, ty. Zobacz, jaki skurwiel, jak on wygląda. Kurde. Nie, to źle. Źle, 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 źle.
No widzisz, Mycha? 3, 4, 6.
Kurwa mać. Za bardzo jedziesz.
Kto?
Nie, moderatorzy widzą, że ta nowa moderatorka za grubo wycisza. Kurde.
Hej, garażowy, siema, siema. Witaj, witaj.
Okej? No uspokajaj się, bo to kurde to nie są żarty, wiesz? To nie są żarty. Weź tam odmutuj ten. To tak nie może być.
Ale zimno.
Wyciszysz cały stream, to tak nie... Kurde, właśnie się boję dawać komuś moderatora, bo to w sekundę może, wiesz, zaszkodzić bardzo.
No.
Nie znam tych ludzi tak.
Za bardzo robią, nie?
No.
Sorry.
O, thank you.
Ja jem łososia.
I where my movie?
Przyszedł ten.
O.
Turbo Ninja.
Mhm.
Son 4,40.
O, usiedli pierwsi. Takie poruszenie tam.
Tak, wali wam.
No, thank you. Kurwa, kości.
<laughs> Że ja to... Nie, no nie ja.
Nycha po pijaku powinna wyjść właśnie na miasto z głośnikiem i przy barach tańczyć po swojemu.
Dobra. To co? Challenge.
Nie, nie pozwoliłbym.
Natka lepiej. O, dzięki Kwicą, dzięki.
Jezu. <laughs>
Ja nawet bez muzyki tańczyłam, cześć.
Ja bym lepiej tańczył chyba. Co tu jest, ty? Pa.
To rzepa każy, no.
Co taki czarny?
Spalony. To pieczony ziemniak. Chcesz mojego?
Okay.
Będzie chwilę przerwy i zetnę.
Przekombinowana ta ryba. Dużo przypraw jakieś. To nie nasza muzyka, przyszła jakaś typiara tańczy i zakłóca streama. <laughs> Nie ma gdzie natańczyć? Ja jej zaraz zapłacę, że stąd poszła. <laughs>
Nie mamy kasy. Nie mamy kasy.
Mamy typiarę. Daj ktoś jej, żeby poszła, ludzie.
Co się stało?
Za długo coś. Mułem zajechał. Niby wiesz, dobre, ale kurwa trochę to jest takie zamaskowane przyprawami i solą. No.
Obserwuj, czy ktoś jej coś da, dobra?
No.
No to zrobię.
Ale szczerze? Ja by takiego stroju specjalnie sobie nie kupiła, tylko przewiązała chustkę przez...
Co? Ja?
No.
Czyli co? Jakąś daję nutę? W tańcu z gwiazdami?
Ja lepiej najebana tańczyła. Bez muzyki nawet.
<laughs> No i kurwa się nie najadłem. Tyle z tego wszystkiego. Tańczy, tańczy mnie wkurwia. Z buzi mi leci. Ja pierdolę.
Ja ci nie wiem, czego dać, bo bym ci dała, ale zjadłam.
No ona chyba czeka, aż ktoś się wkurwi. <laughs> Napierdala twardo.
Ja lepiej gotuję mycha?
No tak. Zepsuła mi apetyt. Kurwa mać. Dobra. Kurwiłem się. Weź ktoś jej zapłaci. Idzie stąd.
Wódki.
Ten z tymi okularami wrócił. Widzicie? Zaskoczyła.
Masz całego drinka, Daniel.
Coś tam macha rąkama.
No i patrz.
Bo nie chciała, żeby ją nagrywać.
Nie. Ten pan ją nagrywał, a ona jemu machała do kamery. Przełącza muzykę.
O nie.
Zobaczymy, co to.
Jest, dali.